Co jedzą skoczkowie narciarscy, żeby utrzymać formę i skąd wzięła się tak naprawdę anegdota o słynnej bułce z bananem? Dowiecie się tego w najnowszym odcinku Punkt K. Dieta skoczka narciarskiego powinna składać się z bardzo odżywczych posiłków. Musi się w niej znajdować jak najmniej przetworzonych produktów. Pierwszym etapem diety powinno być eliminowanie antyodżywczych produktów, takich jak nabiał, rośliny strączkowe, prozapalne oleje roślinne czy cukier. Trzeba też ograniczyć produkty zbożowe zawierające gluten. Posiłki powinny składać się głównie z warzyw, ryb i mięsa dobrej jakości, jaj, masła, oleju kokosowego, oliwy z oliwek, owoców oraz bezglutenowych zbóż. W obecnych czasach nasza żywność jest bardzo przetworzona. Warzywa i owoce zawierają około trzydzieści procent witamin i minerałów, jakie powinny zawierać. Kilkanaście lat temu wyglądało to całkiem inaczej, dlatego nawet przeciętny człowiek powinien wspomagać się naturalnymi suplementami, aby dostarczyć organizmowi sto procent dziennego zapotrzebowania witamin i minerałów. Sportowcy, którzy wykonują duże wysiłki, jak również stosują niskokaloryczne diety, powinni dostarczać nawet pięć razy tyle witamin i minerałów. Zatem czy skoczkowie narciarscy powinni się głodzić, aby utrzymać właściwą formę? Oczywiście, że nie. Powinni jedynie wiedzieć, jak skomponować posiłki i jaka gramatura musi zostać w nich zachowana. Można się jej bardzo szybko nauczyć. Zawodnicy nie mogą jeść wszystkiego i w nieograniczonych ilościach, ale oszukany posiłek, taki jak pizza raz na jakiś czas, czyli powiedzmy raz na dwa tygodnie, może bardzo dobrze zadziałać na hormony. Treningi skoczków narciarskich są różne, o różnych intensywnościach, dlatego kaloryczność dnia powinna być zmienna. Na to wpływać powinny zmiany zawartości tłuszczy i węglowodanów w posiłkach. Gdy zawodnik ma intensywny trening, powinien spożyć większą ilość węglowodanów. Natomiast jeśli ma trening o niskiej intensywności, podaż tłuszczy powinna zostać zwiększona. Są to zmienne dni o wysokiej, średniej, jak i niskiej zawartości węglowodanów. Te ostatnie przypadają na dni przerwy w treningach. Jak wiemy, skoczek narciarski nie może być zbyt mocno zbudowany, ponieważ każdy przyrost mięśni skutkuje wzrostem wagi ciała. Trening musi zostać opracowany tak, aby zwiększyć parametry mocy zawodnika, szczególnie siły nóg, przy jednoczesnym zachowaniu obwodu mięśni. Budowa ciała musi zostać dopracowana do najmniejszych szczegółów. Górna część ciała również musi zostać wzmacniana, jednak nie jest potrzebna praca nad siłą i mocą tych mięśni. Ich obwody muszą pozostać małe. Wracając do tematu diety skoczków narciarskich, warto zadać sobie pytanie, skąd wzięła się rozsławiona przez Adama Małysza bułka z bananem? Jak wspominał sam legendarny zawodnik z Wisły, swój początek miała podczas Pucharu Świata na skoczni mamuciej w Harrachowie.
Podczas jednego z konkursów panowały złe warunki atmosferyczne, które zmusiły zawodników do przeczekania na górze skoczni. Co oczywiste, w tym czasie nie wolno było im zjechać na dół, by spożyć normalny obiad, ale konieczne było dostarczenie organizmowi dawki węglowodanów, które wolno ulatniają się w organizmie. Profesor Żołądź wpadł wtedy na pomysł, żeby kupić nam bułki i banany. Można było jeść bułkę, zagryzając bananem, albo na odwrót. W moim przypadku to było tak, że ja wpakowałem tego banana do środka, do bułki. Taki prawie hot dog, mówił z uśmiechem obecny prezes Polskiego Związku Narciarskiego. Od tej pory Małysz spożywał ten wykwintny posiłek za każdym razem, gdy musiał dłużej poczekać na swój skok, a bułka z bananem stała się popularnym chwytem marketingowym.